Naukowcy już ładnych parę lat temu postawili sobie następujące pytanie. Czy korzystanie z urządzeń elektronicznych powoduje, wywołuje A D H D u dzieci? No i oczywiście co za tym idzie? Czy prowa-, przeprowadzając takiemu dziecku skuteczny odwyk od elektroniki, jesteśmy w stanie raz na zawsze pozbyć się jego A D H D? No musisz przyznać, że to jest bardzo kusząca wizja. Ja nazywam się Michał Kędzierski, jestem psychologiem dziecięcym i witam Cię bardzo serdecznie na kanale Akademia Wychowania. Tytułem wstępu, tak? Muszę teraz zaznaczyć, że niestety, ale niezwykle często dzieje się tak, iż diagnoza A D H D jest stawiana dziecku, której takie diagnozy nie powinno dostać. W uproszczeniu no, mógłbym powiedzieć, że mam takie wrażenie, że to się stała trochę taka etykietka, którą bardzo chętnie rodzice, szkoła, przedszkole, psycholog, no, przyklejają dziecku, z którym po prostu sobie nie radzą. Tak? Przyklejają takiemu dziecku, które, no, którego zachowanie nie wyczerpują znamion A D H D i które właśnie takiej diagnozy nie powinno dostać. No i oczywiście, co się wtedy dzieje, to pogłębia ten problem. Tak? Bo my tutaj skupiamy się tak jakby na nazywaniu, na przyklejeniu właśnie takiej etykiety, to jest chyba najlepsze określenie, zamiast na tym, żeby takiemu dziecku po prostu pomóc. I teraz uwaga, nie zawsze, ale często tak właśnie jest, że ktoś myśli sobie, że no okej, no to dziecko ma A D H D, tak wyszło, ja nic już z tym nie zrobię, tego się nie da ruszyć, no mam związane ręce. Sumienie w ten sposób zostało uciszone, powód zachowania dziecka takiego, a nie innego został podany, sprawa zamknięta. No nie, niestety nie została ta sprawa załatwiona, powiedziałbym, że wręcz przeciwnie. Dobra, wróćmy teraz do porzuconego na początku wątku elektroniki, tak? Co ustalili naukowcy podczas swoich badań, które właśnie miały tutaj te związki przeanalizować? Według doktora Manosa nadal nie ma wystarczającej ilości dowodów, no by wesprzeć taki jasny związek przyczynowo-skutkowy między zwiększonym korzystaniem z elektroniki przez dziecko a występowaniem A D H D. Tak? Czyli innymi słowy, na chwilę obecną nie mamy dowodów na to, że nadużywanie elektroniki powoduje A D H D. Ale nie możemy też tego wykluczyć. Tak? No ta sprawa po prostu wymaga dalszej analizy, to wymaga dalszych badań. Jednak uwaga, skup się teraz proszę bardzo mocno. Nadmierne korzystanie z ekranów ma wpływ behawioralny. Tak? Coś takiego udało mi się ustalić. Dobra, no ale co to tak naprawdę oznacza? Stwierdzono, że częste korzystanie z technologii wpływa na mm, zachowania i relacje dziecka z innymi. Czyli nie ma z jednej strony dowodów na to, że nadużywanie elektroniki powoduje takie prawdziwe, powiedzmy, A D H D, Ale stwierdzono, że ono, to nadużywanie elektroniki, powoduje rozwinięcie się identycznych symptomów, no identycznych jak tych występujących podczas A D H D. Czyli dziecko siedzące ciągle na komórce, czy tam przed jakimiś bajkami, zachowuje się dokładnie tak samo, jakby miało pełnoobjawowe A D H D, to znaczy ma problemy z koncentracją, jest hiperaktywne, impulsywne i tak dalej, ale jednocześnie nie ma, dajmy na to, charakterystycznych dla A D H D głębokich zmian, powiedzmy, w budowie mózgu. Tak? Generalnie funkcjonowanie takiego dziecka jest też, no, da się znacznie szybciej poprawić niż w przypadku tego dziecka borykającego się z A D H D. I okej, dodaj teraz proszę dwa do dwóch. Skoro A D H D jest bardzo często diagnozowane niesłusznie, tam gdzie no, nie powinno być stwierdzone, to możesz, no właśnie, jeżeli tak jest w przypadku twojego dziecka, no to możesz całkowicie załatwić ten problem ograniczeniem mu elektroniki, tak, przeprowadzeniem takiego skutecznego odwyku od elektroniki, tak? No może twoje dziecko jest w tej grupie właśnie źle zdiagnozowanych, no to jest jak najbardziej możliwe. Jeżeli z kolei no, masz do czynienia z dzieckiem, które no, zostało poprawnie zdiagnozowane, naprawdę ma A D H D, no to tak czy siak musisz zapanować nad, nad tym nałogiem, nad używaniem przez nie elektroniki, no bo jeżeli on to robi, to tylko podbija i utrwala te problemy, tak? No musisz po prostu zareagować, jeśli twoje dziecko ciągle wpatruje się w ekrany. Nadal twoim priorytetem powinno być zapanowanie nad tym nałogiem. I teraz tak, no jeśli przyczyna jest głębsza niż samo uzależnienie od elektroniki, no ono tak, ono tak w każdym przypadku znacznie pogarsza stan dziecka. Czyli mówiąc wprost, prostym językiem. Jeżeli masz dziecko z dobrze postawioną diagnozą A D H D i dajmy na to, ono jeszcze bierze leki na to A D H D, no które pomagają mu powiedzmy w koncentracji, tak? No to jeżeli mm, ono siedzi, dajmy na to, pół dnia gdzieś tam w telefonie czy przed y, komputerem, no to i tak całkowicie rozwala to jego koncentrację. No to jest tak, jakby osoba z cukrzycą y, przyjmowała insulinę i zagryzała ją pięcioma tabliczkami czekolady. Tak, no lek działa, owszem, ale jest y, no znacznie lepiej podziałaby tutaj ograniczenie nadużywania tych słodyczy czy tej elektroniki. Tak? Rozumiesz, mam nadzieję, co mam na myśli, co ja tutaj w tym momencie próbuję Ci przekazać. W każdym przypadku, czy Twoje dziecko naprawdę ma to A D H D, czy ono zostało niesłusznie zdiagnozowane, zdiagnozowane, no poradzenie sobie z nadużywaniem elektroniki to jest i tak absolutnie podstawowe i najważniejsze działanie. Koniec, kropka. Jeżeli teraz chcesz dowiedzieć się, jak skutecznie to zrobić, tak jak tutaj możesz skutecznie przeprowadzić swojemu dziecku Odwyk od elektroniki zgodnie z aktualną wiedzą naukową, krok po kroku, tak jak Ty w swoim domu możesz po prostu tutaj przeprowadzić dziecko przez cały proces, to zapraszam Cię bardzo serdecznie na szkolenie przez internet pod tytułem Spraw, by dziecko błagało o pozbycie się elektroniki. Tym razem to szkolenie jest całkowicie darmowe. Ja je poprowadzę na żywo, tak więc każdy uczestnik będzie miał tutaj możliwość, żeby zadawać mi pytania poprzez czat, no oczywiście do czego ja zawsze bardzo gorąco zachęcam. Link do rejestracji na to szkolenie, na to darmowe, darmowe spotkanie przez internet znajduje się pod spodem, w pierwszym przypiętym komentarzu albo w opisie tego filmu. Zatrzymaj teraz proszę to wideo, zapisz się, zanim ubiegną Cię inni, bo ilość miejsc właśnie dostępnych na to szkolenie jest ograniczona, a ja go nie będę ani nagrywał, ani powtarzał, więc to jest jedyna okazja, żeby wziąć po prostu w nim udział i to jeszcze całkiem za darmo yy, i dostać naprawdę fachową, profesjonalną wiedzę. Zrób to teraz, mam nadzieję, że już Ci się to udało. Jeżeli masz dla mnie jakieś propozycje, bo podoba Ci się ten kanał, lubisz mnie słuchać, yy, tak, jeśli masz propozycję, na jaki temat mógłbym się wypowiedzieć następnym razem, napisz to proszę w komentarzu. Ja, ja zawsze te komentarze czytam i biorę pod uwagę to, co tam, to, o co mnie prosicie. Mam też do Ciebie prośbę. Jeżeli Ci się podoba, wbij łapę w górę, podeślij link do tego nagrania znajomym, którzy mają dzieci i może im się to po prostu przydać. No dzięki temu algorytm zadziała tak, że wyświetli po prostu te moje treści większej liczbie rodziców, a mi oczywiście bardzo na tym zależy, żeby z tym przekazem do jak szerszego grona, jak najszerszego grona trafiać. Dziękuję za uwagę dzisiaj. Widzimy się na szkoleniu. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć!